I lecimy. Siemka wszystkim. Rześkie powietrze. Rześkie powietrze, las, Dolny Śląsk. Ale, ale nie góry sobie, panowie, nie? Robert.
To ja.
Tak jest, Robert. Na dole jest Andrzej z Danielem, patrzcie. Jak nie góry sobie, to co konkretnie?
Jesteśmy w Ślężańskim Parku Krajobrazowym.
Ślężański Park Krajobrazowy. A kopalnia?
Chromitu na wzgórzach Czernicy.
Kopalnia chromitu na Górzach Czernicy. No, coś takiego. Dobra. I jak zawsze, moje drogie panie i panowie, wchodzimy.
Później się rozliczymy.
Tak jest. Później będziemy się rozliczać. Oczywiście standardowo. Na czołganko. Powolutku. Prawdopodobnie zamykają tutaj tą kratę co jakiś czas. A teraz muszę się przedostać. Bez wyłączania się, ale my to zrobimy. Ach. Ach. Uspokoić film. Dobra. Ach. Robert. Przejdź do przodu. Idź już za chłopakami. Nie, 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 tu, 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 tam poszli. Tu jest krata. Kopalnia chromitu. I na spokojnie idziemy do przodu. Doświetlę. O. Na spokojniacko. I następny obiekt do zwiedzania. Jak widzicie, pozostałości wydobycia z dawnych czasów zostały, czyli po naszemu logry. Jeszcze szynagle wystawają, czyli było torowisko. Jeździły wózki z wydobytym surowcem, czyli chromit. Patrzcie. Pięknie. Normalnie do wózków to ładowali.
Tak jest. Tu mieli co ładować. No jeszcze jest trzysta osiem z szybem, nie?
Aha.
Druga część kopalni.
Patrzcie.
Ale tam już na linach.
A, są motywy, że na, li na linach się tu zjeżdża, ale to nie mój temat, to temat chłopaków. Patrzcie. Oczywiście kolory, kolory, jeszcze raz będę zwracał na kolory skał sztolnia. Oczywiście światło pomaga temu.
Różnorodności barw. Świecisz jaśniej, ciemniej. Rodzaj latarki, wszystko się zmienia, patrzcie. Do tyłu. Super. Super! Pięknie, naprawdę. Andrzeju, a w jakich czasach to tu funkcjonowało?
A wiesz co? To było e, końcówka dwudziestego wieku, a to później Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim to uruchomili ponownie i ze trzy cztery lata to jeszcze działało i to zamknęli.
Aha. No ale zaczęli jakiś dziewiętnasty wiek?
E, wiesz co, nie wiem, tysiąc osiemset osiemdziesiąty, siedemdziesiąty.
No to, no to ładnie, no. No to ładnie.
No do tego dużo jest leży. To samo większe.
Zbieraj kamyki, Robert. Jak opoki ci znajdą jakieś.
Do ogródka.
Do ogródka, do akwarium. Kolega na Jurze se znalazł z tym...
Czekaj, ja sobie to odłożę tu może, żeby tego po, potem...
No, tu masz taki płaski, fajny.
Kolega se z Jury przywiózł z tym ślimakiem do akwarium, wsadził, mu się rozpuściło to. No. <laughs> Bo to wapień, mówię, no chłopie, wapno się w wodzie, to to... Najpierw się dziwi, co ta woda się tak zamulo, nie? No. A potem za jakimś czasie patrzy, nie ma kamyka, nie?
Zobacz, jak fajnie obrało drzewo, no, zostawało.
A co tam do góry jest niby?
A kawałek tam.
Kawałek. Po prostu wypadło, wyleciało. Zrobi się tak zwany obwał. Ach. O. Ach. O. Bez gumowców nie da rady. Nie da rady.
A to nie jest Andrzeju drzewa tego chromitu? No tam, tam też tak, no. Bo tam pewnie gdzie wypchnęło, to widać jeszcze pozostałości chromitu.
U, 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 u. No niestety na spungu mamy błotko trochę i wody. No ale jak wiecie już z doświadczenia z moich filmów zawsze takie coś jest. Nie ma szans, żeby nie było. Mało któro sztolnia, kopalnia jest bez wody. Może za czasów funkcjonowania tego obiektu woda była odprowadzana, bo sprawił to problem jakiś. A teraz niestety już nie ma wydobycia, no i stoi woda. Ach. I znowu motyw skał, kolory, patrzcie.
Pięknie. Kurczę, ale podkładów masę zostało. Super.
Chyba taka fajna struktura, jak po pierwsze.
A, prosty przykład. Dziury ze świedra, patrzcie. No patrzcie z boku, widać normalnie. Powiertane. Tutaj bok odpadł, ale jeszcze widać, a tutaj macie, patrzcie. Super dziura.
Ale zobacz, jak od razu się skała zmieniła.
Tu chodź, to pokaż.
Co tam jest?
Ładny odbiór, gdzie woda leci.
A.
Poświeć se tam.
I woda leci, patrzcie. Jeszcze wam to przybliżę, żebyście widzieli odwiert. Natrafił na jakąś żyłę wodną i woda leci. I się sączy.
Tu w tej części widać, że inna skała już jest, nie? To jest jak wąskowa wygląda ten kawałek.
Idziemy prosto?
Nie, w lewo możesz sobie zobaczyć, jak się skała zmienia tam. Tam chyba był szybik, bo tam wyjechało z góry.
Hmm. I znowu tak jak są kolory, tak to na filmie wychodzi.
Bardzo ładnie.
A o, niektóry, a o niektórych nie wychodzi.
Żywie. No, jest żywo, ładnie tak.
<laughs>
Nie trzeba doświetlać boku.
O, to zostało?
A tu oczko, a tu jak to wiertło, to musiało szybko iść, nie?
Pomału.
Mm.
Ale fajnie, że właśnie różne rzeczy można chodzić.
No, ja teraz dopiero oglądam.
Mówi, że wtedy szedłeś, to tylko żeby się nie wywrócić.
A na ostatnich moich filmach często jest Robert, bo niestety albo stety zatrybił, zatrybił w temacie <laughs> sztolni, jaskiń, innych dziur.
Pochłonęło.
Tak. Idziemy powoli.
Ej, ale to nieładnie tak robić.
Ale jak pisze.
Nieładnie.
A tutaj się nietoperki rozmnażają.
Znaczy, a teraz w ogóle nie jest okres ochronny, nie?
Mają, tak? Mają.
No, faktycznie.
Ssaki mają w naturze.
To będziesz musiał cenzurować, nie? Bo takich rzeczy to wiesz.
E.
To ładna, kolorowa. I tu znowu się zaczyna ten. Ee, zapelować, nie?
Tu jesteśmy na, tak, na sto czterdziestym, sto czterdziestym.
Ostrość. Albo się po prostu ogrzewają, nie?
No to, to tak, on ją grzeje.
Ogrzewają się. Nie chcę wam świecić tutaj w oczy za bardzo.
Tak interprecyjny.
Można powiedzieć, że dochodzi do tarcia.
Ostrości nie umiem złapać, bo jest złe światło.
Tak, i wtedy do tego szliśmy, nie?
Tak, i tu już ten
Ach, ciężko uchwycić jest.
Tak, no wiesz, nie wiem, czy widzisz, że ona jest cała zamuliska, nie? Z pyłu. Jakby ją tak wyczyścić, to dopiero byłaby ładna, ale ciekawe, czy ona była zalana i... Nie, mi się wydaje, że to z szału. Że była wilgotność i rosa siadła, wiesz?
Kurde, ale pięknie. Ta, ale stąd, kurde, to musiał jakiś transport być to wydobywać tam w dół.
Znaczy, Andrzeju, to był chyba chodnik transportowy, bo tam dalej są szyby i, i są wyższe i niższe poziomy, wiesz?
Aha.
Więc surowiec to to wyjeżdżał cały.
Aha, patrzcie.
No to
Znowu efekt. Woda, światło, skała.
Tu jeszcze są oryginalne te gwoździe do...
Szynagle.
Albo szynioki.
Albo szynioki.
Super. W całym tym pokazywaniu tych sztolni, kopalni chodzi o to, żeby wam powoli coś pokazać, nie przelecieć, tylko powiem wam, w takich miejscach jest zawsze, kurde, klimat jakiś. Nie wiem, ale o, dobrze się czuję w takim miejscu, patrzcie. To jest jakby skrzyżowanie. Tutaj stary lutniociąg jeszcze został.
Cały jest obudowa. I tu nurkowali. Tu mógłbyś e, sobie zrobić pierwszą część roweru.
Aha. Na, to jest szyb?
Tak, szyb na dolną partię.
Tam jest pył na wierzchu i nie widać za bardzo.
A teraz pytanie, ile metrów?
Znaczy sporo.
Nikt nie schodził, nikt nie.
Znaczy są nurkowie, co tu schodzą, nurkują.
Aha, czyli jest następny poziom i następne chodniki, tak?
Tak, no jest następne. A tam jest, wyjechało z szybu, tego co jest do góry.
Jeszcze raz?
Tam jest obwód, co wyjechało, bo jest szyb do góry.
Aha, szyb do góry, patrzcie. Jeszcze górę pokażę. Aha. Czyli jak szyb, to musiało coś opuszczać, wyciągać. A tu nie widzę nic, jak oni to robili, Andrzej. Czyli maszyny jakieś z boku stały.
Mogła stać gdzieś tutaj, bo jest, jest podsadzone, mogła stać tam, wiesz.
Bo to jest beton, czyli
To jest fundament niewylany.
no nie widać tak jak na Marii Agnes, niestety. Ale coś się wydzielało, bo jest taki, widzicie?
Jest, jest. Wiesz, no ona jest obudowana drewnem, więc no i reaguje po prostu.
A drewno reaguje. O, siarkowodór się wytrącał i...
Tu jesteśmy dokładnie na dwusetnym metrze kopalni. Tu jest.
Czy mówisz, idziemy dalej, a my na razie kończymy, tak? Pierwszą część.
Tak, no ja już zrobię przerwę, będzie długi odcinek.
Aha. No i właśnie, z tego co Andrzej mówi, proponuję, kończymy część pierwszą z kopalni chromitu w
Czernicy,
Czernicy. Nie umiem nigdy tych nazw zapamiętać. Czernicy. No. To na razie tyle. Dziękuję za oglądanie moich skromnych filmików i zapraszamy na następną część.
To
A my idziemy dalej i do następnego. Pozdrawiamy.
bo wjeżdżało do
Trzymajcie się wszyscy zdrowo.
Zobacz. Chociażby stąd
To na razie siemka.
dwa metry. Ale ty, on był od tej strony wiercony. Chyba że wiesz, wyszli i jeszcze odłupywali brzegi.
Pożerali może, nie?
No.